Siemano, tu SUBIX. Dziękuję, że dobiliście trzydzieści subskrypcji. Ogólnie to za parę dni e, nagram film, jak pokazuję twarz. Jeszcze nie dziś, ale nagram. I dzisiaj będziemy grali ogólnie w Pet Simulator X. <clears throat> Tylko na chwilę weszłem na mój kanał, żeby wam pokazać, e, że trzydzieści subskrypcji. E, więc no zaraz się spotkamy Pet Simulator X. Dobra, więc już dołączamy do Pet Simulator X. E, I w ogóle jeśli wam się film spodoba, to subskrybujcie mnie, dzwoneczkujcie i łapki w górę. Yy, a nam się ładuje Pet Simulator X. Pyk, pyk, pyk. Tech World. Ogólnie ostatnio, ostatnio był nowy update. Yy, ja byłem... Mnie wyrzucało. Yy, weźmiemy sobie trade. A nie możemy. Dobra, to nieważne. Z F-Conem chciałeś zrobić... Z F-Conem chciałem zrobić trade, bo teraz gra F-Con. Ale dopiero za trzynaście, yy, za dziesięć sekund. Bo Philip Sweet to jest F-Con. Więc czekamy na F-Cona. Dobra, już. Nie wiem, czy zaakceptuję, ale dobra. E, o, o. Ale... <laughs> Zaakceptował i odrzucił. Mythical Silver Dragon. Ogólnie e, tam, e, żeby zdobyć nowe krainy te, to trzeba zrobić misję. Ja mam wszystkie zrobione, tylko jednej nie mam. Mam tą pierwszą i drugą, e, ale jednej nie mam, bo patrzcie, ile mam Dark Matterów. Bo ostatnia misja to trzeba trzy Dark Mattery odebrać, a ja mam szczęście, bo akurat pięć dni wcześniej, e, jakby to powiedzieć, mm, parę dni wcześniej, przed tym update'em, robiłem sobie Dark Mattery i jutro akurat będę miał tutaj jednego na, za szesnaście godzin. Więc z samego rana będzie jeden. Mm, ogólnie to co ja bym dzisiaj chciał zrobić w Pet Simulatorze, to ja nie wiem. Mm, po prostu sobie pograć. Pootwierać sobie skrzynki na... No nie wiem, co zrobić. Yy, na plażę wyjdziemy.
Albo nie. Albo na Giant Alien Chest. Albo Hacker Portal. O, tutaj widzę, że gościu ma demona czterysta cztery. Gdzieś tutaj był. Ale gościu już chyba nie rozwala. Aha. Gdzie ten gościu? Z demonem czterysta cztery. Chyba wyszedł z gry. Kurczę. I teraz będę musiał to sam rozwalać. W ogóle to są moje pety. E, Silver Dragon i tak dalej. Ten ile ma U W. Ten ile ma Dark Matterów. Yy, znaczy Demonów czterysta cztery. O nie, Ewkonowi. Mm. Ogólnie nagram ten film tak, yy, bo no rzadko nagrywam. Nie, myśla, nie przemyślałem sprawy, yy, dlaczego nagrywam ten film. Z jakiej okazji. Nie pomyślałem w ogóle. Zapomniałem o tym. Yy, ja zamierzam, żeby ten film trwał tak jedenaście minut. Ogólnie bardzo wam dziękuję za te trzydzieści subskrypcji. Za niedługo nagram ten film z twarzą. Yy, więc spoko. Chyba. Czy za niedługo? Choć pewnie wolicie szybciej, ale... No. No niestety, trzeba trochę poczekać. Cierpliwości. A ja sobie pojadę yy, samolotem. Jadę. Nie mogę wejść. O nie, nie ta strona. To jest fajne. Yy, w ogóle można przejechać tym całą mapę. Ale to jest nieważne. Yy, co mi się straciło? Triple coins. Piu! Patrzcie, wyskakuje spoza mapy. Albo lepiej nie. Będę musiał wyjść pewnie z gry. O nie. Ale mi się długo rozwala jedna skrzynka. Ja wiem, że wy pewnie macie jakieś tam tryliony pety. Ale nieważne, no. Ja... Ja to prawie od początku powstania gram w to. Nie, byłem bardzo dobry, a potem przestałem bardzo długo grać w Pet Simulatora, no i zostałem słaby.
Ale chociaż mam tego Silver Dragona yy, Mythicala, tak? Mythicala. Dark Ma- Mythicala i Dark Mattera. Dostałem go właśnie od Ewkona. Mm, właśnie. Długo nie nagrywam y, z żadnym Pandzia Pandziula, Ewkonem, czy na przykład z panem Lisem. Pan Lis zmienił nazwę kanału na Aders X, pamiętajcie. Długo nie nagrywam. Tak szczerze nie mam okazji. Zresztą no wiosnę i lato na pewno będzie takich tu więcej o wiele filmów e, z nimi wszystkimi. Ale na razie jest jesień, zima. Mm, no i no jak, nie wiem dlaczego nie nagrywam z nimi, po prostu. Na razie nie, nie nagrywam. Może za niedługo, może nawet jutro. Staram się. Mm, o, siedem minut nagrania. Hoverboarda. Tak. Czy kupić, czy nie, tego nie wiem. Ale ten Rainbow Hoverboard jest za kod. Redem a merch kod. Tylko nie wiem jaki kod. Chyba że merch. Ale nie, merch to jakieś słowo w angielsku. Pewnie jakieś łatwe, ja nie wiem. Yy, nie znam kodu. Albo w opisie chyba nie ma kodu. W opisie Pet Simulatora. Ale na pewno w YouTubie i internecie jest. Więc dobra. Dobra, dobra. Yy. Ja, moim zdaniem jest beznadziejne. Brzydziej wygląda to, jak e, takie niebo jest, widzicie? E, nie ma ścian. Nie ma ścian. Powinny być ściany, bo tak brzydziej wygląda moim zdaniem. Możecie napisać w komentarzach, jak będą dostępne. E, czy tak jest ład-, czy tak jest ładniej, czy że ze ścianą by było ładniej. Ja myślę, że ze, ście-, ze ścianą. W ogóle fajnie, że zrobili e, taką krainę, że jest takich średnich dużo skrzynek. Bo chyba na Havens Portal e, albo koło Havens Portal, tam trochę e, koło Havens krainy, przed nią e, są takie dwie skrzynki średnie, ale to dwie, a tutaj zobaczcie ile ich jest. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. siedem, dwanaście zawsze jest. <laughs> Jak liczę. Czasami dwanaście, czasami jedenaście. Ale jedenaście i od razu spada dwunasta.
Yy, ale to mi szybko minęło, już dziewięć minut. Hmm. Dobrze, więc nawet skrzynki nie zdążyliśmy otworzyć. Mm, to tak do dziesięciu B myślę, że to nie będzie długie jakieś yy, długie dłuższy film jakoś o dużo. Nie myślę. Tak do dziesięciu B myślę, że będzie spoko. Tylko już nie będę otwierał, nie będę już brał tych e, Lucky Boostów i tego drugiego. No bo nie opłaca się. Bo ile to będzie? To będzie z trzy, trzy jajka za dziesięć B kupię, więc nie opłaca się. Mm. Ogólnie tutaj mam dwadzieścia siedem y, glitched, glitched Dominus, mam pety dwa takie. Wiem, że ja je mam i mogę zrobić z nich Dark Mattery za osiemdziesiąt B. Ale nie robię tego dlatego, mm, bo, bo za dużo mi się robi Dark Matterów naraz. I muszę poczekać, aż tamte mi się zrobią. Czyli jutro. No jutro myślę, że nawet nie tylko z Ewkonem mogę nagrać film. Albo będzie mi towarzyszył, jak chyba kiedyś mi pan Lis w pierwszym moim filmie chyba tylko mi towarzyszył, jak dobrze pamiętam. Ale nie wiem. Ale to też nie jest potwierdzone, że taki film będzie jutro. Jak coś. Dobra, ja myślę, że do sześć B i wystarczy, bo nie chce mi się już czekać. Bo to będzie ile? dwadzieścia minut. Jeszcze dziesięć minut bym to robił. Czyli dwadzieścia, prawie dwie minuty nagrania. Mm, by były. Dobra, lecimy. trzy B. No i nie ma szans na czterysta cztery demon bez żadnych boostów. Ale Hacket Dragon w sumie to jest najsłabszy. Jego golden jest spoczko. Hacket Rakon. I to by było dzisiaj na tyle. No nie, jeszcze nie na tyle. Jeszcze myślę, że coś możemy porobić. Yy. Ogólnie yy, Golden Hacket, Hacket Rakon jest słaby, trzydzieści trzy B. Ale potem go można zrobić na Rainbowa, z Rainbowa na Dark Mattera. No i już. Na pewno dobry jest. Ja idę się tepnąć.
Hacker portal. Dobra, w sumie tą skrzynkę możemy do końca jeszcze rozwalić. Bo już i tak końcówka. Zobaczcie. Ponad siedemset ty- trylionów. Chciałam powiedzieć tysięcy. <laughs> A to bym za pierwszym razem przecież zepsuł. Trylionów. Tak sobie nucę wymyśloną melodię. Insane Hacker. Zaraz będę miał the best. Mhm. To mi się podoba. Mm. Oj, chyba do trzy B nie dorobimy. A, jeszcze są woreczki, więc może przez lo lot bagi, coś takiego to się nazywało, ale ja na to mówię woreczki, tak mi łatwiej i lepiej. To może przez nie będziemy mieli te trzy B, ale nie myślę, żeby dwa B przez nie uzbierać. Chyba tak się nawet nie da. Aha. Musi ich być naprawdę dużo. Mm. Dobra, dobra. Mm, rozwala mi się. I czy tylko trzysta trylionów. Yy, trzysta trylionów H P. Dobra. Yy, tutaj jest speed. sto tysięcy Robux wydać na tą grę. No z chęcią bym wydał, ale to kupa kasy. Ja. Redem, a no tak, to jest ten kod. On the Hoboard Game Pass. Aha. Trzeba kupić to za dwieście pięćdziesiąt Robuxów. Dobra. Ym, miał. <laughs> Trzeba zamiauczyć? Miał. Już. Aha. Owen, Botch, Hobart. Mm, aha. Trzeba mieć kupione te get te za dwieście pięćdziesiąt Robuxów, Hoboarda i czy V I P-a. Dobra. Aha. Być w top sto. E, w rankingu top sto. Dobra. O Triple Diamond. Mm, który jestem? No nawet, nawet. jeden, dwa, trzy, cztery, piąty. Może F-ka mi jednak coś da?
Chyba nie zaakceptuję. Coś tak myślę. Ajajajaj. Bardzo długo ani nie, nie akceptuję, ani nie od, nie akceptuję. Albo akceptuję, albo nie akceptuję bardzo długo. No, trzy B prawie nam się udało uzbierać. Mm, szesnaście minut. Wiedziałem, że bardzo się przedłuży ten film. Czułem to. Ale nieważne, no. Taki luźny film dzisiaj. czterdzieści trzy trylionów. Naprawdę, pety, tak długo to rozwalacie te czterdzieści trylionów. Ja prawie dwadzieścia mi-, ja prawie dwadzieścia minut rozwalam jedną skrzynkę. Ja nie mogę. To jest niemożliwe, że tak długo. A jednak. No, rozwalić taką skrzynkę jednym petem, który ma jeden. Jo, parę dni. I bez żadnych triple damage, ani e, bez tego, e, że jak friends jest z tobą, to dostajesz taki boost. O nie, tak się nie da. cztery B? Jakim cudem? Dobra. Czyli się udało. Czyli jeszcze jedno jajko na koniec. Okej. To mi się podoba. Dobra, więc szybko się tepię tam i widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem, jestem. I otwieramy ostatnie jajko w tym filmie. czterysta cztery demon? Haket Rokon. No wiadomo, że nie czterysta cztery demon, no bo tak się nie da jednak, nie? Bez żadnych boostów. To jest mega trudne. Albo Big Hocket Cat, o Jezus. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Yy, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli wam się film spodoba, to subskrybujcie mnie, dzwoneczkujcie i łapki w górę. Ja się z wami żegnam jeszcze raz. Pa, pa! Cink, tung.